Tematem przewodnim dzisiejszego odcinka będzie dyscyplina sportowa, którą jest żeglarstwo. Żeglarstwo to nie tylko sport, to styl życia pełen przygód, wolności i bliskości z naturą. Wyruszając w rejs, zostawiasz za sobą codzienne troski i wchodzisz w świat, gdzie jedynym limitem jest horyzont. O swojej pasji do żeglarstwa opowiedzą nam dwukrotna mistrzyni Europy, wicemistrzyni świata i olimpijka z Paryża Agata Barwińska oraz mistrz świata w klasie Hansa dwa przecinek trzy, dwunastokrotny mistrz Polski i brązowy medalista Mistrzostw Europy w żeglarstwie osób niepełnosprawnych Andrzej Bury. Witajcie!
Cześć!
Cześć.
Dlaczego akurat żeglarstwo?
Pozwala poznać samego siebie, swoje słabości, a jednocześnie wspaniałych ludzi i miejsca. To połączenie podróżowania i pracy nad swoim ciałem.
Żeglarstwo daje nam wiele korzyści, nie tylko pod względem fizycznym, ale również pod względem psychicznym. Obecnie każdy może żeglować. Dużą popularnością cieszą się obozy żeglarskie dla dzieci i młodzieży, ale również organizowane są kursy weekendowe dla dorosłych.
Żeglarstwo to duża dawka ćwiczeń. Poruszając się po żaglówce, poprawiamy naszą równowagę oraz wzmacniamy mięśnie nóg. Ciągnąc liny, wzmacniamy mięśnie kończyn górnych oraz klatki piersiowej. Dodatkowo rozwijamy również zwinność, wytrzymałość i koordynację ręka-oko.
Jest to sport wzmacniający nas pod względem psychicznym, umożliwiający nam dostrzeżenie samego siebie, jak i stawienie czoła własnym słabościom.
Uczy szybkiego reagowania, sprawdzenia się w trudnych sytuacjach. Pomaga otworzyć się na nowe możliwości i znajomości.
Przebywanie na łodzi to duża dawka promieni słonecznych niezbędnych do produkcji witaminy D, odpowiadającej za prawidłowy stan naszych kości, a także wspierającej nasz układ nerwowy i odpornościowy.
Rozróżniamy dwa typy żeglarstwa, śródlądowe oraz morskie. Żeglarstwo śródlądowe jest to pływanie po naturalnych jeziorach oraz sztucznie stworzonych zbiornikach, zalewach. Jest ono przeznaczone głównie dla osób początkujących. Żeglarstwo morskie jest przeznaczone dla bardziej wprawionych żeglarzy, dlatego że wybierając się na taką wyprawę, musimy pamiętać, że będzie się to wiązać z wielogodzinnym przebywaniem na łódce. I jest to bardzo wymagający, ciężki test dla naszego organizmu.
Warto też dodać, że jest wiele rodzajów żeglarstwa, między innymi rekreacyjne, turystyczne, sportowe, lodowe. Mamy więc duży wybór, by dopasować ten rodzaj, w którym będziemy się czuć najpewniej.
Do żeglarstwa jest nam potrzebny jedynie patent żeglarski. Patent żeglarski jest to dokument uprawniający nas do żeglowania po wszystkich akwenach śródlądowych w Polsce oraz akwenach morskich.
Z niewielkimi wykluczeniami. Patent żeglarski jest nam również potrzebny do wypożyczenia łódki czy żaglówki.
A czy musimy umieć pływać żeglując?
Nie trzeba, ale warto. Na łódce obowiązkowo musimy mieć na sobie założony kapok, a kapok będzie nas zawsze utrzymywał na powierzchni wody.
Kogo zachęcilibyście do żeglowania?
Żeglarstwo łączy z sobą aktywność fizyczną, wyciszenie oraz odporność psychiczną. Są to więc wszystkie elementy, których nasz organizm potrzebuje do prawidłowego funkcjonowania. Dlatego też chciałabym zachęcić każdego, kto pragnie zachować zdrowie na długi czas.
Zachęcam wszystkie osoby, które chcą poczuć prawdziwą wolność oraz być zdrowym na ciele i duchu.
Żeglarstwo to sport dla każdego, pełen wspaniałych przygód i pomagający ludziom w dłuższym, zdrowszym i szczęśliwszym życiu.
Na żeglowanie nie ma lepszego czasu niż teraz.
Ty też spróbuj i wygrywaj zdrowie.